Żeby was było widać. Bandytów, zbrodniarzów do więzienia zamykać prosimy. Bez znieczulenia, bez litości.
Dobry.
Trzymajcie z tymi, tymi pani proszę. Stańcie tutaj obok tego. Chodźcie tutaj, żeby was objął, żeby monitor ten, yy, was objął dźwięk. Proszę bardzo. Odwrotnie, Natalka, stań tam bliżej. Przy schodach.
Z tym, co teraz właśnie robimy, chcemy zwrócić uwagę, żebyśmy jakby odwrócili się i popatrzyli na to, że no nie wolno tak traktować zwierząt, żebyśmy coś z tym zrobili i nie patrzyli, jak ktoś bije psa, to żebyśmy nie przeszli tak po prostu obok tego, żebyśmy zwrócili mu uwagę, bo to się po prostu szerzy i nawet teraz można zauważyć wśród dzieci, że no nie mają zbyt dużego szacunku do zwierząt.
Proszę pana, chcieliśmy w ogóle przede wszystkim podziękować za to, że prokuratura w Świnoujściu żąda więzienia dla zbrodnialców, którzy mordują bezbronne zwierzęta. To jest przede wszystkim, dobrze jest, że prokuratura się domaga więzienia, nie więzienia w zawieszeniu. I tutaj na pana ręce właśnie chcieliśmy złożyć do ministra sprawiedliwości petycję do pana jako prokuratora rejonowego w Świnoujściu odpowiedzialnego za prokuraturę.
To jest ta petycja?
Tak, króciutka.
A przez nikogo nie jest podpisana?
Tak, to jest od młodzieży, spontanicznie.
Ale to może ktoś by podpisał się pod nią, myślę.
Natalia podpisze.
A kopię?
Przekazujemy i od razu mielibyśmy prośbę o jedną kopię razy.